Cześć, witam na kanale Wolna Duszka. Dzisiaj może nietypowo poruszymy sobie temat, o który wiele osób mnie pyta, a tak naprawdę nigdy nie nagrałam na ten temat żadnego filmu, dlatego dzisiaj w trochę innych warunkach niż zwykle zapraszam Was do filmu na temat channelingów, na temat połączenia telepatycznego i tego, jakie korzyści tak naprawdę możemy czerpać z tego typu komunikacji z innymi energiami. Także jeżeli interesuje Was ten temat, to zapraszam do filmu. Tak jak już wspomniałam na początku, porozmawiamy sobie dzisiaj o channelingach. Pokrótce powiem, czym jest w ogóle channeling. Channeling to jest tak naprawdę przekaz telepatyczny, który możemy otrzymać od innych istot z innych wymiarów. Mogą być to istoty fizyczne lub niefizyczne. Jest to forma przekazu telepatycznego, która odbierana jest przez nas, kiedy wprowadzamy w mózg konkretne fale, przypominające fale w trakcie śnienia lub po prostu głębokiej medytacji. Badania udowadniają, że channelerzy, czyli osoby, które po prostu odbierają taki przekaz telepatyczny od innych istot, badania pokazują, że ich mózgi wprowadzane są w stan fal odpowiadających stanom głębokiej medytacji, relaksacji lub nawet śnienia. I taki przekaz polega na tym, że po prostu jakaś istota, która chce się z nami komunikować, po prostu przekazuje nam swoją energię, łączymy się z nią. Zazwyczaj ten przekaz jest odbierany po prostu przez naszą czakrę korony. Ten kanał otwiera nam się tutaj, kiedy wprowadzamy mózg w konkretny rodzaj fal, takiej głębokiej relaksacji i wtedy możemy odebrać przekaz właśnie od innych bytów, istot z innych wymiarów, od innych cywilizacji. Wiem, że niewiele osób jeszcze jakby na naszej planecie ma świadomość tego rodzaju komunikacji, przekazów, natomiast jest część otwarta na to, która też pisze do mnie. Nigdy nie nagrałam filmu na ten temat, a jednocześnie zainteresowanie na moim Instagramie czy Facebooku jest spore channelingami, dlatego dzisiaj nagrywam ten film, żeby troszeczkę rozjaśnić. Chciałabym tutaj pokrótce tak naprawdę przedstawić ten temat. Nie mamy dzisiaj na to dużo czasu, natomiast chciałabym powiedzieć o tym, jakie tak naprawdę korzyści możemy czerpać z channelingu, ale też jak zrobić to w bezpieczny sposób, ponieważ jak wszystko można to wykorzystać pozytywnie lub negatywnie, można zrobić to tak, żeby po prostu czerpać z tego fajne korzyści, a można zrobić tak, że narobimy sobie szkody po prostu.
I nie jest to jak wszystko, co związane z pracą z energią, nie jest to po prostu tak, że jest to 100% bezpieczne, bo jeżeli ktoś nie potrafi tego zrobić, no to tak samo jak ze wszystkim może sobie zrobić krzywdę po prostu. Więc omówimy sobie ten temat i dodatkowo chciałabym wspomnieć właśnie o osobach, które channelują, są z tego znane, popularne, można ich przekazy znaleźć w internecie i też wiele się ciekawych rzeczy po prostu dowiedzieć na temat natury rzeczywistości, na temat naszej planety, na temat gry ziemskiej, jak również zaczerpnąć inspiracji co do własnego życia i tak naprawdę grać na kodach Matrixa dzięki nim, bo takie właśnie informacje otrzymujemy od tych istot, które są channelowane, tak? Więc jakby do czego możemy w ogóle wykorzystać channeling? Kiedy już decydujemy się na wejście w tego typu działania, możemy wykorzystać channeling tak naprawdę do zbierania informacji na temat tego, co nas interesuje, na temat wszystkie odpowiedzi tak naprawdę, których potrzebujemy, mogą nam zostać dane w ten sposób. Natomiast też warto wspomnieć, że my tak naprawdę cały czas channelujemy. Channeling to jest po prostu przekaz telepatyczny i my cały czas mamy połączenie z naszym wyższym umysłem, który jakby nie patrzeć cały czas channelujemy. Wszystko to, co przychodzi do nas po prostu w formie wizji, w formie naszej wyobraźni, tak, czy po prostu spontanicznych słów, które wypowiadamy, zachowań, to wszystko to jest channeling po prostu z wyższego umysłu. Także tutaj można by powiedzieć, że nie da się nie channelować. Natomiast kiedy decydujemy się na channeling od innych istot, no to jest tutaj już pewne ryzyko, że możemy po prostu połączyć się z kimś, kogo na przykład nie chcemy i o tym też zaraz powiem. Ale daje to też dużo możliwości właśnie. Możemy uzyskać wiele informacji, których w tym momencie nie mamy, nie czujemy. Możemy się dowiedzieć tak naprawdę wszystkiego, co nas nurtuje zazwyczaj, chociaż czasami są to zagadkowe dosyć odpowiedzi. Natomiast też ja bardziej proponuję channeling jako formę przekazu, która przejawia się w sztuce. Na przykład możemy malować obrazy channelowane, które ja na przykład maluję takie obrazy, gdzie dana istota po prostu pojawia się w moim polu. Ja zapraszam ją w pewnym sensie na początku. Ona pojawia się w moim polu i to, co przychodzi do mnie, przekazuję na obraz. Więc jest to fajna forma dla osób tak naprawdę, które gdzieś tam potrafią malować na przykład, coś tworzyć, ale jednocześnie w danym momencie no, chcą pomalować, nie wiedzą co, nie wiem, a czują, że coś jest w powietrzu, nie wiedzą, o co chodzi, co namalować, to właśnie ta forma przekazu telepatycznego może się po prostu tutaj przydać jako też fajna zabawa, tak? Bo zawsze wszystko się skłania do tego, żebyśmy po prostu się tutaj dobrze bawili, więc jeżeli ktoś mówi, że ma art blocka tak zwanego, no to jakby można spróbować sobie po prostu z tą formą channelingu przetestować to. Tak samo jeśli chodzi o muzykę, jeśli chodzi o jakąkolwiek twórczość, to tak samo możemy skorzystać z channelingu. Natomiast trzeba pamiętać, że jest to właśnie forma komunikacji z inną istotą. Te istoty są różne. Może być to postać jakaś inna z innej cywilizacji, tak? Natomiast mogą to być też byty astralne, mogą to być byty z innych wymiarów, również wyższych, nie tylko tych z poziomów astralnych. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest astral, to ja zapraszam oczywiście do filmu, czym jest poziom 4D. Tam się wszystkiego dowiecie. Więc mogą to być byty astralne, mogą to być też istoty z wyższych wymiarów, które już jakby są bliższe światłu. Większa czystość światła tam jest, czyli bardziej świetliste energie. I wtedy te przekazy też są zazwyczaj po prostu bliższe miłości, tak? I jeżeli chcielibyście wejść kiedykolwiek w taki temat i zacząć samemu channelować, no to w takim wypadku ja polecam zawsze najpierw po prostu łączyć się ze swoim sercem, z miłością w sobie i dopiero z tego poziomu prosić po prostu o to, o kontakt, powiedzmy, z istotą, która ma dla was albo odpowiedzi, albo to, czego po prostu chcecie. Jeśli chcecie na przykład namalować obraz, no to taką, która chce wam coś przekazać na tym obrazie. I zawsze z taką intencją, żeby wasi przewodnicy duchowi, opiekunowie pilnowali, żeby to było wszystko dla najwyższego dobra i po prostu zachować jakąś takie bezpieczeństwo BHP energetyczne, żeby wyrazić tą intencję, że prosicie o wsparcie, o ochronę i żeby to było pod jakimś tak zwanym nadzorem innych energii, które wam sprzyjają, tak? Bo nie wiemy tak naprawdę, nie zawsze wiemy, co tam przychodzi. Natomiast no, zawsze liczy się też nasza intencja, tak? I jeżeli robimy to po prostu z radości i miłości, to moim zdaniem nie ma opcji, żeby przyszło coś i dało nam przekaz jakiś ciemny, negatywny. Natomiast no, dla bezpieczeństwa lepiej po prostu poprosić przewodnictwo o wsparcie.
Jest kilku channelerów tak naprawdę, którzy są tacy bardzo znani na świecie i no najbardziej chyba taki znany obecnie to jest Darryl Anka, który channeluje Bashara. Jego przekazy możecie znaleźć na YouTubie, na Instagramie i Daryl jest najdłużej channelującą osobą w ogóle, bo on już to robi 40 lat to na pewno, ale chyba było powiedziane, że więcej. Nie dam sobie <laughs> ręki uciąć, ale jakoś tak bardzo długo. Wiem, że jest najdłużej działającym channelerem i najbardziej znanym. Są też Abrahamy channelowane przez Hicks, przez kobietę. I też tutaj wielu zwolenników tych przekazów jest. To są przekazy, które tak naprawdę mówią o tym, jak żyć w taki sposób, aby żyć lekko, radośnie i żeby się spełniać po prostu, żeby żyć w wolności i miłości, tak? I odkrywać coraz bardziej siebie w prosty sposób. Czyli głównie mówią o tym, aby podążać za pasją i robić to, co mamy ochotę robić, to, co daje nam przyjemność, tak? Ale mamy też channelerów w Polsce. I na przykład jednym z takich channelerów, których ja sobie cenię i po prostu również prywatnie lubię, byłam na kilku kursach u tej osoby, to jest Marek Aleksander z Przestrzeni Światła. Możecie sobie zobaczyć, też ma różne procesy prowadzone energetyczne jako w formie takiej medytacji i też channelowane. Także możecie zajrzeć na jego stronę, zobaczyć, co tam jest. I ogólnie z takich jeszcze zagranicznych channelerów, no to na pewno będzie <clears throat> Daniel Scranton, który channeluje Radę Arkturiańską. No wielu, wielu, wielu channelerów jest tak naprawdę. Natomiast no, ja wymieniłam tych, których ja znam i sobie cenię. Jeżeli kogoś interesują przekazy channelowane, no to na pewno warto zajrzeć akurat do tych osób, które wymieniłam jako pierwsze po prostu, żeby poznać temat. To przekazy tak naprawdę channelowane są super formą informacji, jeśli szukamy odpowiedzi na pytania, na które odpowiedzi nie znajdziemy w nauce, tak? To są treści dotyczące chociażby wszystkich takich naszych mocy, których nie używamy obecnie jako ludzie, nie mamy w większości do nich dostępów, ale one się powoli otwierają, jak telepatia, teleportacja i tego typu rzeczy. Natomiast jeszcze też informacje dotyczące spraw kosmicznych, układów kosmicznych, celów jakby celów kosmicznych w stosunku do obecnej rzeczywistości Ziemi lub informacji na temat w ogóle różnych rzeczywistości, tego jak tak naprawdę wygląda nasze istnienie i z linearnego punktu widzenia, jak to po prostu my odbieramy, a jak to w rzeczywistości jest. Bardzo dużo takich informacji właśnie z channelingów można pozyskać, bo w nauce nic takiego po prostu nie znajdziemy. Jeżeli ktoś szuka głębiej, to na pewno channeling będzie fajną formą informacji właśnie dodatkowej. Ja mogę od siebie powiedzieć, że u mnie te channelingi po prostu zaczęły się spontanicznie. I właśnie u mnie to głównie przejawia się w taki sposób, że kiedy maluję, po prostu przychodzi jakaś istota i pojawia się jakby w moim polu energetycznym. Ja już jestem wyczulona na to po prostu, co jest w moim polu, więc też inaczej może to wygląda u mnie, że po prostu, że wyłapuję łatwo, co tam się dzieje. Natomiast też miałam taki channeling, który był jakby prowokowany intencją i to był pierwszy obraz, do którego podeszłam po wielu, wielu latach przerwy od malowania. Stwierdziłam, że jeżeli już mam coś malować, to ja nie wiem co, po prostu i niech coś do mnie przyjdzie, tak? I z taką intencją po prostu usiadłam, tak naprawdę połączyłam się z miłością i z taką intencją, że to ma być coś świetlistego. No i pojawiła mi się tam kosmitka, która później dodatkowo ja się z nią łączyłam i dostałam informację, że przedstawiła się, że jest szóstego wymiaru, czyli już to jest tak naprawdę subtelny bardzo wymiar. I była to pokrewna Arkturian, ale jakaś tam kuzynka. Jeśli wiecie, jakie są cywilizacje, to będziecie kojarzyć. Jeśli nie, to mogę powiedzieć, że to takie niebieska rasa, która jest troszeczkę niższa od nas. I ona przyszła z takim przekazem do mnie, żebyśmy po prostu, żebyśmy postarali się dbać o siebie nawzajem, <clears throat> przepraszam, jak o jedną, tak? Że oni na swojej planecie tak siebie widzą i po prostu chodziło o empatię, tak? O taką jedność, naprawdę dbanie o siebie nawzajem. To ten obraz w ogóle nadal jest dostępny, więc jeżeli komuś by się spodobał, to zapraszam, można go sobie obejrzeć. W razie czego też w Warszawie można go obejrzeć na żywo, można się ze mną umówić. Ja go gdzieś tutaj pokażę na tym filmie. Natomiast nie robię tego filmu dla reklamy, tylko właśnie przy okazji pokazuję, jakie są efekty channelowania.
No i później te istoty już przychodziły do mnie jakby spontanicznie. To się działo zawsze w odpowiednim czasie, więc to też nie było tak, że jakby złapało mnie i po prostu nie wiem, że nie było odpowiedniego czasu, tylko zawsze to był taki moment, kiedy ja siadałam do malowania lub wchodziłam w jakąś głęboką medytację i w jakąś taką ekstazę i wtedy pojawiały mi się też konkretne istoty. I nie zawsze ja się decydowałam też gdzieś dalej to przekierować na płótno czy gdziekolwiek, bo nie zawsze czułam też taką potrzebę, tylko one mi się też pojawiały bardziej jako wsparcie, tak? Więc to też była moja decyzja, czy ja chcę z nimi dalej współpracować w taki sposób, aby to odzwierciedlić gdzieś, czy tylko po prostu jako wsparcie i troszeczkę pobranie zapisów z ich energii, przejęcie troszeczkę tych zapisów energetycznych, tych energii, tak? Czyli połączenie z nimi po prostu jako wsparcie. Jeżeli kogoś interesuje jeszcze bardziej ten temat i właśnie ma jakieś obiekcje, obawy, no to można sobie po prostu też posłuchać Deryla, który mówi bardzo dużo, Deryla Anka, tak? Który channeluje Bashara i mówi właśnie o tym, jak to u niego wygląda. On bardzo dużo opowiada tak naprawdę o tym procesie w wywiadach. Jak wygląda u niego wejście w channeling. Mówił też właśnie o tych falach, o tym, jak robili badania. Także można sobie tego posłuchać, a jeżeli macie jakieś takie luźniejsze pytania, to można też kierować do mnie na Instagramie Wolna Duszka. No i też jeżeli ktoś byłby w ogóle zainteresowany na przykład warsztatami czy szkoleniami, a może lekcjami prywatnymi na temat malarstwa channelowanego, no to również się polecam. Możemy po prostu zrobić takie kilkugodzinne spotkanie i na pewno wszystko będzie wtedy bardziej jasne i klarowne. Mam nadzieję, że ten krótki film chociaż trochę rozjaśni osobom, które interesuje channeling i które kierowały do mnie różne pytania na ten temat, aby po prostu samemu też poszukać więcej i poodkrywać tego, co was tam jara <laughs> na ten temat. Starałam się zawrzeć tutaj podstawowe informacje, takie wprowadzające po prostu tak naprawdę do tego tematu, ponieważ jest to raczej niszowy temat w Polsce. Natomiast daje bardzo duże możliwości pogłębiania swojej wiedzy, poszerzania świadomości i tak naprawdę naszego własnego wzrostu. Dlatego Polecam chociaż liznąć ten temat, pooglądać sobie jakieś krótkie filmiki na YouTubie czy gdziekolwiek właśnie takie channelowane, bo to jest ogromna masa informacji, wiedzy i takich protipów na życie. Nie musicie we wszystko wierzyć, ale zawsze przez filtr serca sobie sprawdzić, co z wami rezonuje, gdzie czujecie lekkość i co chcielibyście z tego wprowadzić w życie, a co po prostu olać, tak? Bo to zawsze trzeba przez swój filtr serca sprawdzać. Ja też nie namawiam nikogo ogólnie do ani channelowania, ani do oglądania channelingów, natomiast nie warto moim zdaniem się zamykać, lepiej się troszeczkę otworzyć i po prostu przynajmniej liznąć ten temat, tak? Poszerzyć swoją wiedzę na ten temat i świadomość. <laughs> Myślę, że ten temat będzie coraz bardziej popularny w Polsce, więc no cóż, ja też się będę do tego przyczyniać na pewno. To by chyba było na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek będzie dla Was ciekawy. Jeżeli tak, to zostawcie jakiś komentarz, ślad, cokolwiek. Będę wdzięczna za feedback. Także dziękuję bardzo za oglądanie i miłego. Pa!